Cześć, ja jestem K N D i w tym materiale opowiem pokrótce, dlaczego moim zdaniem tak wiele osób ma negatywne odczucia wobec C S dwa. Zapraszam do oglądania. Pierwszy powód to movement. Wielu graczy uważa, że sposób poruszania się w nowym C S jest o wiele gorszy niż w C S G O, mniej wygodny i wolniejszy. Jednak są też komentarze od osób, które twierdzą, że movement pozostał niezmienny. Do takich person zalicza się ropz, czyli osoba, która jednak o movemencie coś wie. Stwierdził on, że movement oprócz bunny hopów, ale o tym trochę później, w C S dwa jest identyczny jak w C S G O.
How's the movement in C S two? The movement is identical to C S G O. Anyone else telling you uh, something different is wrong.
Także zdania ekspertów w tym temacie są podzielone. Osobiście zgadzam się z większością, ponieważ czuję dużą różnicę w poruszaniu się w C S dwa. A ty? Co o tym myślisz? Jak odczuwasz? Napisz w komentarzu. Drugim powodem jest wydajność. Dla wielu osób C S dwa jest niegrywalny z powodu przycięć i niskiej ilości klatek na sekundę. Największym problemem wydaje się być woda. Jej animacja i obecność często powodują spadek F P S ów nawet o połowę, co jest bardzo frustrujące. Społeczność znajduje coraz to nowsze sposoby na poprawę wydajności i rozwiązanie potencjalnych problemów, jednak niekiedy jest to niemożliwe przez blokadę komend i wymogów na przykład S V Cheats. Co więcej, ustawienia graficzne są niekonsekwentne i czasem na wysokich ustawieniach można uzyskać więcej F P S ów niż na niskich, co jest w ogóle absurdalne. Dodatkowo, niektóre mapy są jeszcze niezoptymalizowane, co wpływa negatywnie na naszą grę i może budzić niechęć do nowej produkcji Valve. Trzecim, mniejszym argumentem może być grafika. Praktycznie każdemu przeszkadza jasność gry. Pomimo prób zmiany ustawień jasności w opcjach, gra jest cały czas za jasna. Na szczęście jest na to rozwiązanie w postaci komendy R Fullscreen Gamma trzy, która przywraca domyślną jasność C S G O, podczas gdy w C S dwa jest ona ustawiona na dwa kropka dwa, przez co gra wydaje się bardzo jasna. Czwartym powodem jest niestety Tick-rate. Już od początku w C S G O narzekało się na sześćdziesięcioczterowy Tick-rate na oficjalnych serwerach. Wszystkie turnieje oraz ligi, tak jak Faceit, były jednak organizowane na Tick-rate sto dwadzieścia osiem, przez co wydawało się, że kwestią czasu jest wprowadzenie tego systemu na oficjalne serwery. Nie zdarzyło się to. Teraz jak Valve potwierdziło, że wszystkie rozgrywki w C S dwa, również Faceit, będą prowadzone na sześćdziesięcioczterowym Tick-rate, to społeczeństwo się oburzyło. W tym profesjonalni gracze, tacy jak między innymi ropz, który stwierdził, że różnica pomiędzy sześćdziesiąt cztery a sto dwadzieścia osiem Tick-rate na pewno pozostanie i będzie widoczna, dlatego że sto dwadzieścia osiem tick jest bardziej spójny i takie rzeczy jak bunny hop, full auto, czy po prostu sam feeling jest znacznie lepszy. Jednak jest światełko w tunelu w postaci subticka, który jak będzie lepszy niż sto dwadzieścia osiem tick, to wszyscy będą szczęśliwi. Miejmy nadzieję, że Valve wie, co robi. Piątym, moim zdaniem najważniejszym powodem jest sentyment. Jako społeczeństwo często nie lubimy zmian, co wpływa na naszą opinię. Przez setki godzin spędzone w grze, oglądanie turniejów, legendarne momenty i uczestnictwo w wydarzeniach czujemy silne przywiązanie do C S G O.
To wszystko wpływa na nasze podejście do nowego C S A, jakim jest C S dwa. Podsumowując, potrzeba czasu, aby zrozumieć, że C S dwa jest o wiele lepszy pod każdym względem. Musimy pamiętać, że to dopiero beta i wiele rzeczy wymaga dopracowania. Jestem przekonany, że po kilku miesiącach, gdy wprowadzone zostaną poprawki, praktycznie nikt nie powie, że C S G O jest lepszym tytułem, potrzeba po prostu czasu. Counter-Strike dwa stworzy nowe legendy, nowe znajomości, nowe zagrania, a przede wszystkim stworzy nową, niesamowitą historię.